Cześć! W tym krótkim wideo poćwiczymy dosłownie jeden wzór, czyli w jaki sposób obliczamy długość wektora AB. Mając końce A i B. No to pamiętajmy, żeby policzyć właśnie długość, to tak naprawdę potrzebujemy znać wektor, ale możemy też znać po prostu wzór na długość odcinka, na długość wektora i on wynosi tak, że od x odejmujemy początek, czyli to jest tak naprawdę ten nasza pierwsza współrzędna YB minus YA, to jest nasza druga współrzędna. Oczywiście współrzędna mam na myśli tego wektora, tak? Bo nasz wektor ma dwie współrzędne i je liczymy właśnie w sposób xb minus xa i musimy podnieść do kwadratu. Chcą całą długość, także troszeczkę tutaj <laughs> nabazgrałam, ale możemy sobie to wspólnie zapisać. Zatem xb minus xa podstawiamy minus 1, minus 2. Tutaj uważnie po prostu z tymi minusami wstawiać. Yb, czyli druga współrzędna, czyli 5, odjąć ya, czyli 3 do kwadratu i z tego mamy jeden ogromny pierwiastek. Zatem wektor AB to będziemy mieć 3 razy 3 to jest 9, dodać 5 minus 3, czyli 2 razy 2, czyli 4 i z tego pierwiastek, czyli pierwiastek z 13. Super, także pamiętaj, to wszystko są wzory. Zostawiam Ci zadanie podpunkt B, spróbuj sobie to potrenować. Mam nadzieję, że pomogłam. Widzisz, co po kolei trzeba było tutaj podstawić.